Dobry wieczór, witam wszystkich. Dzisiaj od razu zaczynam relację na żywo z tego względu, że za pół godzinki muszę być na innej relacji na żywo, więc tym razem zaczynam od razu. Witam wszystkich serdecznie. Więc dzisiejszy temat to chcę odstawić hormony płciowe, co dalej. Nie odnoszę tego do siebie osobiście, tylko jako sytuację ogólną, gdyż dostaję drogą mailową oraz we wiadomościach prywatnych <clears throat> sporo zapytań, co zrobić w takiej sytuacji. Temat możliwie krótko omówię. Podam przykłady, dlaczego niektóre osoby transseksualne oraz interseksualne w pewnym momencie odstawiają hormony płciowe i wszystko po kolei. Z rzeczy technicznych dzisiaj nagrywam się również na kamerę zewnętrzną, dlatego że zapis tej relacji na żywo zostanie umieszczony na moim kanale YouTube'owym Emi ElEmi, ponieważ mamy 21:03, a dzisiaj jeszcze muszę być na innym live'ie, więc od razu o co chodzi. Witaj Mariusz, witaj. Hormony płciowe. Hormony płciowe, witajcie. Oj, mi się zamotało. Hormony płciowe. No właśnie, jeżeli chodzi o osoby interseksualne, no to hormony płciowe mogą być przyjmowane przez nas z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest powód biosomatyczny, czyli w celu takim, aby nasz organizm działał prawidłowo, gdyż hormony płciowe nie tylko wpływają na fenotyp, czyli wizerunek fizyczny zewnętrzny, ale też wpływają na bardzo ważne rzeczy związane z pracą organizmu. Więc tutaj w przypadku osób interseksualnych jest to kwestia dwojaka. W przypadku osób transseksualnych Chodzi o korektę płci i dla osób transżeńskich hormony płciowe będą wpływać pozytywnie na zmianę wizerunku w stronę żeńską. Jest to dla osób transżeńskich efekt pozytywny, dla osób transmęskich hormony męskie, czyli testosteron, będzie wpływał na to, że wizerunek fizyczny, fenotyp będzie się maskulinizował. Czyli przejście w stronę cech żeńskich, w stronę cech męskich. Witam Nikodem. Więc dlaczego niektóre osoby rezygnują z hormonoterapii? Tutaj przyczyny mogą być bardzo różne, na przykład podstawową są to kwestie zdrowotne. I tutaj otrzymuję najwięcej pytań drogą na przykład mailową, że pewna na przykład osoba transżeńska ma pewne dolegliwości spowodowane terapią hormonalną. I tutaj zwrócę uwagę, że obecnie mamy dość szeroko rozpowszechnione informacje o działaniu specyfików hormonalnych. Na pewno jest tych informacji dużo więcej i są dużo bardziej pełne niż informacje sprzed 10-15 lat. Więc dla osób transseksualnych warto zapoznać się, jaki jest wpływ hormonów na ogólny stan zdrowia oraz na cechy fenotypu. Taką kwestią zdrowotną, o której czasami słyszę, jest wzrost masy ciała, czyli tycie. Niektóre osoby, tutaj odniosę się do osób transseksualnych, rezygnują z hormonoterapii z powodów zdrowotnych. Może być to na przykład zwiększenie masy ciała lub może być to na przykład choroba nowotworowa. Mogą być to również inne dolegliwości, czy po prostu skutki uboczne stosowania terapii hormonalnej. Czasami słyszę i czytam, że osoby transmęskie rezygnują lub bardzo ograniczają hormonoterapię testosteronem, na przykład z powodu zbyt, zbyt mocnego łysienia, gdyż testosteron syntetyczny również powoduje łysienie, z powodu wystąpienia obfitego trądziku, zbyt mocnego włosienia na ciele. I są to cechy ogólnie związane z działaniem tutaj w tym wypadku testosteronu. Więc są to kwestie na przykład zdrowotne. Dlaczego niektóre osoby rezygnują z terapii hormonalnej? Innym powodem rezygnacji z terapii hormonalnej, ale tu należy pamiętać, że najlepiej po krótkim czasie, może być to na przykład przez osoby transseksualne chęć posiadania własnego potomstwa. Tutaj podam taki bardzo dobry przykład osoby medialnej z sieci, aktywistki oraz działaczki transseksualnej ze Stanów Zjednoczonych, Blair White. Prowadzi obecnie dwa kanały na YouTubie i jest w Stanach Zjednoczonych bardzo popularną osobą. Dokładnie nie pamiętam, nie chcę się pomylić, ale najpewniej 2 lub 3 lata była na terapii hormonem żeńskim i postanowiła, że chciałaby mieć własne biologiczne potomstwo. Więc zrezygnowała czasowo, oczywiście czasowo tylko z terapii hormonalnej, gdyż planuje po pewnym czasie do niej wrócić. Zanim przejdę, co zrobić w takiej sytuacji, omówię jeszcze jeden motyw, dlaczego można, czy czasami trzeba zrezygnować z terapii hormonalnej. Niektóre osoby transseksualne rezygnują z terapii hormonalnej zwyczajnie dlatego, że po pewnym czasie może się okazać, że na przykład z powodów zaburzeń psychiatrycznych okazało się, że transseksualność tych osób ma dość niejasny obraz i na przykład postrzeganie płci może być spowodowane zaburzeniem psychicznym czy psychiatrycznym. I wtedy jest tak, że stosowanie hormonoterapii odnosi wręcz odwrotny skutek do zamierzonego. Teraz jeśli chodzi o to, co należy zrobić w takiej sytuacji, jeżeli rezygnujemy, czy osoba transseksualna lub interseksualna rezygnuje ze stosowania terapii hormonalnej.
A pierwsza kwestia, tu jest wszystko zależne po jakim czasie. Po jakim czasie? Czy jest to okres na przykład parę miesięcy od rozpoczęcia hormonoterapii, czy jest to okres iluś lat od rozpoczęcia hormonoterapii. Jeśli jest to krótki okres, no to u osób transseksualnych organizm po pewnym czasie samoczynnie wróci na własne tory terapii hormonalnej, ale tutaj wyraźnie zaznaczę, że doradzam, aby odstawienie hormonoterapii bądź ograniczenie hormonoterapii zawsze bezwzględnie konsultować z lekarzem endokrynologiem, nigdy nie robić tego samodzielnie, gdyż jest tu po prostu zbyt duże ryzyko w takim przypadku. Tak, jest to zbyt duże ryzyko, więc zawsze należy taką decyzję, podobnie jak rozpoczęcie hormonoterapii, tak i ograniczenie lub zastopowanie hormonoterapii konsultować z lekarzem endokrynologiem. Następnie, jeżeli na przykład po dłuższym okresie, czyli po kilku latach stosowania hormonoterapii, czy to w stronę męską, czy to w stronę żeńską, z jakiegoś powodu w przypadku osób transseksualnych zależy takim osobom na powrocie do cech biologicznych, może być konieczne zastosowanie hormonoterapii odwrotnej, w drugą stronę, czyli dla osób transżeńskich hormonoterapii testosteronem. I tutaj zaznaczę, że w niektórych przypadkach zdaję sobie sprawę, że może to powodować zwiększenie dysforii płciowej, czyli takiego negatywnego, silnego odczucia w związku z posiadanymi cechami fenotypu. Zobaczę na komentarze. Więc tutaj może to w ten sposób wyglądać dla osób transseksualnych. Więc może być po prostu konieczne zastymulowanie po wielu, wielu latach stosowania syntetycznej hormonoterapii hormonem biologicznym. Przez oczywiście pewien czas tutaj trzeba te poziomy hormonów regularnie monitorować. Ważne jest wykonywanie wyników hormonalnych, jeżeli się przechodzi z jednego hormonu na drugi. I tutaj kolejna ważna uwaga, że zmiana naturalnego hormonu na hormon krzyżowy zawsze jest pewnym szokiem dla organizmu. Tak samo jak później powrót do naturalnego hormonu. Zawsze takie przestawienie się z jednego hormonu na drugi może być bardzo ciężkie dla organizmu takiej osoby. Więc po prostu w praktyce ogólnie złe samopoczucie. Zwłaszcza jeżeli na przykład osoba transżeńska przejdzie na hormon żeński i później będzie chciała wrócić na hormon męski, a takie zmiany wiążą się z wahaniami nastrojów i wiążą się ogólnie z pewnym złym samopoczuciem, co warto tutaj pamiętać. Dla osób interseksualnych, tutaj temat też pokrótce omówię. Tutaj jest to ogólnie temat rzeka, gdyż część z nas ma organizmy przystosowane do produkcji hormonów płciowych, a część z nas, jak na przykład w moim osobistym przypadku, nie ma tej naturalnej produkcji hormonu płciowego. Jeżeli tej naturalnej produkcji hormonu nie ma, no to po prostu odstawienie hormonoterapii raczej może nie spowodować, że nasz organizm nagle zacznie te hormony płciowe sam z siebie wytwarzać. Więc po prostu odstawienie hormonoterapii jest odstawieniem hormonoterapii. I tak jak w moim na przykład osobistym przypadku mogą wrócić różne dolegliwości, które pojawiały się przed zastosowaniem tej hormonoterapii. Tutaj nawiązuję do czynników somatycznych, biosomatycznych, różnych dolegliwości, które są spowodowane brakiem podaży terapii hormonalnej i po odstawieniu hormonów po prostu to wszystko wróci po pewnym czasie.
U innych osób interseksualnych może być w ten sposób, że organizm po pewnym czasie wróci do swojego naturalnego, powiedzmy, nazwijmy to tak, hormonu płciowego. Jednak nie zawsze i tak jak w przypadku osób transseksualnych może być konieczne zastosowanie naturalnego hormonu. Tutaj mówię wszystko w cudzysłowie, jeżeli chodzi o osoby interseksualne, gdyż jak wiadomo, interseksualność jest to pewne połączenie cech biologii męskiej oraz biologii żeńskiej. Spojrzę na komentarze. Nie ma komentarzy. Okej. Więc w pewnych sytuacjach po prostu trzeba zastymulować terapię tym hormonem, który po prostu był na początku. Czy to w przypadku osób interseksualnych, czy transseksualnych. Czy są jakieś pytania? Pokrótce się wypowiem, że moja dzisiejsza wypowiedź taka trochę na wpół spontaniczna jest spowodowana tym, że dużo osób się do mnie zwraca z zapytaniami, co zrobić w takiej sytuacji. Ogólnie powtórzę to jeszcze raz. Należy zwrócić się do doświadczonego lekarza endokrynologa. Nigdy nie podejmować takiej decyzji samodzielnie, gdyż można sobie zdrowotnie bardzo zaszkodzić. Więc jakiekolwiek decyzje spowodowane z rozpoczęciem hormonoterapii bądź zmianą hormonoterapii na inną, zawsze po konsultacji z lekarzem. Należy o tym pamiętać. Moi drodzy, czy mamy jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, no to myślę, że za 2 minutki będziemy kończyć. Jeszcze chwileczkę zaczekam.
Widzę, że nie ma pytań. Jest 21:21. Za chwilę muszę być na drugim live'ie, więc pomału będę zamykać. Przypomnę, że nagrywam się na kamerę zewnętrzną, a to oznacza, że jutro w nocy, czyli tej nocy dzisiejszej, pojawi się na kanale zmontowany, na moim kanale Emi ElEmi, zmontowany materiał z kamery zewnętrznej. Mariusz Ławnik. Wyjaśnij sprawę tych leków, które sprowadzasz. Okej. Okej, dziękuję za zwrócenie uwagi. Leki, które sprowadzam z Czech, nazywają się Neofolin. Neofolin. Jest to lek, który podaje się domięśniowo w zastrzykach, czyli w pośladek. I jest to lek dostępny i produkowany tylko i wyłącznie w dwóch krajach, czyli w Czechach oraz na Słowacji. I tu, i tu można ten lek dostać. Kwestia polega na tym, że z powodu pewnych polskich zapisów prawnych nie ma możliwości za bardzo zamówienia online tego leku bezpośrednio za granicą. Są pewne u nas ograniczenia prawne i z zagranicy takie leki można sprowadzić jedynie samodzielnie, czyli najprościej rzecz ujmując, ktoś wsiada w pociąg, w samochód, jedzie, kupuje, przywozi lek. Nie pamiętam dokładnie, w którym roku weszła ta ustawa, nie chcę wprowadzać w błąd, ale było to najprawdopodobniej 5-6 lat temu. Chociaż głowy nie dam. Kilka lat temu weszła taka ustawa, że te leki należy, ogólnie leki z zagranicy należy sprowadzać samodzielnie. I udało mi się troszkę, przyznam się szczerze, rozpowszechnić lek Neofolin około 5 lat temu. Na mnie miał bardzo dobre działanie, tylko zwrócę uwagę, że leki podawane iniekcyjnie mają dość dużą dawkę, duże stężenie i działają dość mocno.
Dlatego czasami mówi się, że leki iniekcyjne należy stosować przez jakiś czas i później przejść na leki o trochę słabszym działaniu. Ogólnie nie mam określonych terminów, kiedy jeżdżę do Czech, to zależy, kiedy napisze do mnie na przykład jedna, dwie, trzy osoby mniej więcej w jednym czasie. Wtedy ogłaszam się na przykład na Facebooku, że organizuję zbiórkę i zbieram recepty, gdyż tutaj zależy mi na legalnym pośrednictwie, na legalnej pomocy. Więc zbieram recepty. Oczywiście, jeśli chodzi o koszty, jest to koszt przesyłki. Mniej więcej 15 zł za przesyłkę. Mniej więcej 10 zł od osoby za przejazd, złotówkę za dołączenie ulotki leku oraz sam koszt leku Neofolinu. Moi drodzy, będziemy kończyć, dlatego że zaraz mi się uruchomi przypominajka na telefonie. Mam ustawioną na 21:25. Jeśli nie ma innych pytań. Dobrze, rozumiem, Mariusz. Jeśli nie ma innych pytań, będę zamykać relację na żywo. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Dziękuję.